Długo myślałem o tym, że całe to ekologiczne zamieszanie ominie mnie jako właściciela samochodu na żółtych tablicach. Dzisiaj okazało się, że jednak niekoniecznie. I są ku temu dwa poważne powody. Pierwszy dzisiaj, a drugi prawdopodobnie jutro. O co więc chodzi? Jeśli nie wiesz o co, to oczywiście chodzi o kasę. I tutaj chyba nikt nie ma wątpliwości, że chodzi o pieniądze z naszej, czyli kierowców kieszeni. Otóż od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego w Polsce znika benzyna dziewięćdziesiąt pięć E pięć, czyli ta najzwyklejsza, najtańsza, najbardziej popularna. Co to zmieni? Najpierw dobra wiadomość dla posiadaczy samochodów nowych albo nowszych. Ta grupa samochodów, czy bardziej silników, może tankować nową benzynę dziewięćdziesiąt pięć, tyle że z oznaczeniem E dziesięć, czyli taką, która zawiera więcej biokomponentów. I jak przewidują eksperci, to paliwo ma być w podobnej, a może nawet i tej samej cenie, co aktualne E pięć. Ba! Niektórzy nawet twierdzą, że silniki będą miały lepsze osiągi. Chociaż chwilę później dodają, że spalo-, spalanie prawdopodobnie wzrośnie. I teraz rodzi się pytanie, ale jak nowszy? Bo tutaj niestety nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Na przykład tak wyszydzana i wyśmiewana na niektórych forach Dacia może przyjąć w każdym roczniku nowe paliwo E dziesięć. Podobnie B M W. Ale już na przykład Alfa Romeo jest dostosowane z silnikami od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego. Inaczej ma się sprawa, jeśli chodzi o Fiata. Tutaj niby samochody z rocznika modelowo dwa tysiące, ale jest kilka wyjątków. Więc lepiej sprawdź, czy możesz zatankować swoją bestię. A co jeśli nie możesz? Fachowcy mówią, że nie ma się czym martwić, możesz tankować benzynę dziewięćdziesiąt osiem, która nadal będzie E pięć, no tyle, że droższa. Na dzień pisania tego tekstu, czyli wczoraj, średnia różnica w Polsce między dziewięćdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt osiem wynosi trzydzieści trzy grosze. Czyli dla przykładu, jeśli musimy zalać pełny bak pojemności sześćdziesięciu pięciu litrów, to cena za całe tankowanie wzrośnie o ponad dwadzieścia jeden złotych. Mało? Dużo? To już niech każdy sobie odpowie we własnym sumieniu. Dobra, a co ze starymi samochodami? Jedne artykuły mówią, że oczywiście E dziesięć jest bezproblemowa dla gaźnika, można lać do woli. Zwłaszcza te aktualne artykuły. Swoją drogą znalazłem w kilku portalach monetyzacyjnych ten sam tekst, no słowo w słowo, mówiący o tym, które samochody mogą działać na E dziesięć, a które nie. Była cała lista tych samochodów. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że każdy z nich był podpisany innym nazwiskiem.
Ciekawe, jak działa to współczesne dziennikarstwo i czy można to jeszcze nazwać dziennikarstwem? Koniec dygresji. Albo nie, jeszcze jedną wtrącę. Czy zasubskrybowałeś mój kanał? Jeśli nie, to najwyższa pora to zrobić. I dać lajka, a najlepiej jeszcze udostępnić ten film. Kiedyś nie wiedziałem, ale teraz już wiem, jak to jest ważne dla istnienia tego kanału, więc muszę cię o to prosić. I dziękuję. Koniec drugiej dygresji i powrót do meritum sprawy. Co z samochodami starymi, takimi jak mój? Mamy dwa wyjścia, poza trzecim, czyli zostawieniem samochodu w garażu. Pierwsze to tankowanie droższej E dziewięćdziesiąt osiem. Albo tankowanie tańszej dziewięćdziesiąt pięć E dziesięć z ryzykiem uszkodzenia silnika i jego sprzętu. Jedne źródła mówią, te bardziej współczesne, że samochody z gaźnikiem są bezpieczne, można śmiało lać. Co do wtrysków, zwłaszcza mechanicznych, już są ostrożniejsze, twierdząc, że sporadyczna jazda na niej nie wyrządzi krzywdy. Ale są też inne źródła, które mówią wprost, że stare auta nie są dostosowane do benzyny E dziesięć. Wynika to z wielu czynników technicznych, takich jak możliwość powodowania korozji części aluminiowych przez etanol, czy wytrącanie się wody z paliwa. To na koniec, jeśli ktoś tutaj jeszcze dotrwał, bo rzeczywiście dzisiaj było nudno i technicznie, ale to ważny temat, więc nie mogło być inaczej. Została, ale u mnie nie działa, albo dopiero zostanie uruchomiona wyszukiwarka samochodów, które mogą być zasilane paliwem E dziesięć. Znajdziesz ją na stronie e dziesięć klimat kropka gov kropka p l. Myślę, że warto jej użyć, zwłaszcza że poszło na nią ogrom kasy, publicznej kasy. Ale czego nie robi się dla ochrony środowiska? Nawet tej cudnej ochrony? No i to by było na tyle.